Bo ja tutaj chciałem tylko przynieść coś, co przyniosę na, przynoszę na pierwsze zajęcia ze statystyki. Niech to tutaj spocznie. Także pracowałem wcześniej w bankach, na uczelni pracuję od, od sześciu lat. I jeżeli, jeżeli teraz mówię komuś, no nie z banku, bo w bankach ludzie wiedzą często, czym jest statystyka, ale nie z banku, mówię, czym się zajmuję, to widzę taką zmianę troszeczkę wyrazu twarzy. Tak, krok do tyłu, trochę oczy się rozszerzają, że, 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 że statystyka jest postrzegana jako trudny przedmiot, ciężki, na studiach były problemy, często to był jedyny matematyczny. Ja akurat na zarządzaniu ekonomii, czyli z ekonomistami, oni tam mają więcej matematyki. No w każdym razie szukam sposobów, i to jest piłka jest jednym ze sposobów, żeby odczarować, odczarować statystykę. Ktoś z Państwa też uczy statystyki? Tak, okej, żebym wiedział do kogo. Teraz tak, mam, no piłkę oczywiście przynoszę nie po to, że, że, żeby leżała, tylko żebyśmy sobie pograli ze studentami. Studenci losują jakąś próbę punktów na ziemi i na tej podstawie szacujemy udział wody w powierzchni ziemi. Tak? Na pierwszych zajęciach od razu tam mam przygotowany Excelik, żeby wpisać wyniki i od razu szacuje się przedział ufności, czy robimy jakiś tam test i to jest takie wprowadzenie. I, i, i ta piłka nam załatwia całkiem sporo, całkiem sporo, z, z cztery godziny czy pięć godzin później, bo to jest taki trochę powracający temat. Wracamy do niego, omawiamy różne rzeczy, populacja, czym jest populacja, populacja tutaj może jest nieskończona, tych punktów może być nieskończenie wiele, ten, ten sam punkt może kilka razy wyskoczyć i tak dalej. Przedział ufności, hipotezy, populacja, czy to jest proces generowania danych, czy mamy właściwą piłkę, tutaj te piłki niekoniecznie są właściwe w prawym dolnym rogu, to wszystko jest ważne, tak? Później jeszcze wracamy na ćwiczeniach, ludzie sobie symulują tę piłkę, zastanawiają się, jak z mapy losować, jak losujemy ze współrzędnych geograficznych, to może być troszeczkę zakrzywienie. Później każdy, każdy ma swoje, swoje punkty, od razu wygląda na to. Udział w ogóle wody w powierzchni Ziemi jaki jest? Google mówi, że siedemdziesiąt jeden procent, także niektórzy szacują, oczywiście niektórzy nie trafią, to od razu mówimy, co to jest alfa, poziom istotności i tak dalej, tak? No i teraz skąd to się bierze? To chciałem powiedzieć, że staję na ramionach poprzedników, bo szukałem inspiracji i, i poznajdowałem bardzo dużo inspiracji. Tak? Uczę się od, od tych, którzy, którzy robili te rzeczy wcześniej. I to jest taka książka w, w lewym górnym rogu, Teaching Statistics, The Bag of Tricks.
Czy A Bag of Tricks. To jest książka, której najwięcej zawdzięczam, bo to jest bardzo ładnie ułożona, jak będę miał czas, to troszeczkę więcej o niej, o niej powiem. I, no, i na tym slajdzie są jeszcze inne, jeszcze filmy na YouTube, są podcasty, sporo tego jest. Nie, filmy, filmów nie lubię, dlatego że trzeba je oglądać, oglądać i szukać czegoś ciekawego. W książce można sobie otworzyć. Ja tych książek nie przeczytałem w większości, bo co, co otworzę, znajdę coś, to od razu stosuję, nie? Jak stosuję, no to trzeba odłożyć książkę i zastosować, zastanowić, zastanowić się, nie? Więc duża część tej książki jest przede mną, tak? Na przykład tam jest też dziennik refleksji, nie? Statystyka. Proszę zobaczyć, że dziennik refleksji nawet na statystyce można robić, nie? I, i, i co czerpię z tych książek? Zadania czerpię, nie? Jest taki tam fajny rozkład Benforda, który mówi, że pierwsza cyfra, jedynka, dużo częściej występuje niż dziewiątka. To sprawdzamy od razu na wynagrodzeniach piłkarzy i czy weźmiemy yy, miesięczne, czy roczne, czy tygodniowe, czy w złotych, czy w funtach, czy w euro, to się sprawdza. Można, można sobie zobaczyć. Yy, Fajny też jest temat, to znalazłem w książce Absolutna Pewność i inne fikcje. Do kupienia tylko na Allegro. Biolodzy znają pewnie metoda Capture, Mark, Recapture, czyli jak oszacować liczbę ryb w jeziorze. Nie? I, i, i to na, na początku przedstawiam, a później nagle, ni stąd, ni zowąd, studenci wiedzą, jak to zrobić, tak? Bo, bo, się, bo się domyślą, nie? O, o, od tych moich poprzedników, na których ramionach stoję, uczę się szukać zadań w okolicy, także to są takie przykłady zadań akurat z rachunku prawdopodobieństwa, gdzieś tam w windzie czy w stołówce, to wykorzystuję później te, to, co widzimy dookoła, wykorzystuję, wykorzystuję. Później dane. No to zwykle jest u statystyków tak, że potrzebują jakichś fajnych danych, także, także ciągle nowe dane. Tutaj akurat jest po lewej krowa. Jak pomalujemy krowę, to podobno mniej ją gryzą gzy. Nie wiem, czy to prawda, znaczy w paski takie jak pomalujemy. To w każdym razie są, są takie dane. Po prawej stronie, o czym mówi ten artykuł z Nature? Jak Państwo myślą. To jest tytuł ciekawy. O czym on mówi? Ktoś ma, ktoś zna ten artykuł? No to jest artykuł, który mówi, że ludzie jak się całują, to częściej przechylają głowę w prawo. Też, też się podoba studentom. Później oczywiście od poprzedników biorę symulację. Nie? Symulacje, po lewej stronie jest fajna gra na korelacje, które później za pomocą korelacji sprawdza, jak dobrze ludzie szacują korelacje. Po prawej stronie jest gra, którą znalazłem na Wikipedii. Jak się zapisałem w okolicach czterdziestki jako student i chodziłem tutaj do was na, na fizykę techniczną, matematykę statystyczną, to sobie zrobiłem taki projekt i teraz też korzystam z niego ze studentami. Można tam znaleźć na blazej kochańskiej kropka p l, możecie zobaczyć. Ale przede wszystkim, szczególnie po pandemii, to, to coś, czego brakowało, to, to Jak to się nazywało, to Gosia tam miała na swoim posterze. Studencie, nie odchodź od zmysłów, nie? Żeby zaangażować zmysły, ruch, emocje, uczucia, ruch i, i tak dalej. Nie? Więc tam wyciągam różne rzeczy, wyciągam tę piłkę. Po prawej stronie też przy okazji studenci prowadzą zajęcia tydzień temu Bałtycki Festiwal Nauki, jak zważyć psa linijką, statystyka dla dzieci. Krótko o tym, bo to też oczywiście nie moje, staję na ramionach akurat Przemka Biecka z, z Warszawy, który zrobił takie zadanie dla dzieci, gdzie trzeba oszacować masę psa na podstawie jego wielkości, także dzieci to robią, jest to dla nich łatwe, a później studenci to robią, jest to dla nich trudniejsze trochę, także, ta, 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 także, także to działa. Symulacje tutaj jeszcze, no właśnie, tutaj przechodzę, żeby odejść od komputera, żeby, komputera, żeby mi nie świeciło w oczy, tak, to myślę, że też dla odmiany coś się da zrobić, że tak powiem, bez świecenia w oczy, to próbujemy robić bez świecenia w oczy. Jest taki znany paradoks Monty Hall, można sobie zrobić symulację i to też możemy sobie zrobić symulację, ale na wykładzie robię symulację za pomocą trzech kart. Tutaj nie widać, ja mam te karty w kieszeni, już nie będę wyciągał. Te, te, te karty są tam dwukolorowe i każdy student dostaje taki zestaw i sobie sprawdzamy w życiu. Przy okazji definicja prawdopodobieństwa, czy częstościowa, czy, czy, czy subiektywna, też przy okazji wchodzi. Co jeszcze? Pracujemy na prawdziwych danych. Pracujemy na prawdziwych danych, co się studentom podoba, to jest jakby, jakby to nie jest student akurat jego zdjęcie, ale to jest cytat ze studenta, który powiedzmy zrobił taką minę, jak się dowiedział, że będziemy pracować na prawdziwych danych. Oczywiście nie sam wymyśliłem, jakie dane zbierać, idę tam za, za, za kolegami, którzy to opisali. No i później mierzymy, tam wszyscy sobie mierzą rozpiętość prawej ręki, jak sobie rozłożą palce i korelują ze wzrostem i różne rzeczy inne sprawdzamy. Nie ma na to czasu, żeby opowiedzieć, ale, ale też tam gdzieś na mojej stronie może, może znajdziecie, jakie zbieramy. Albo na wykładzie, ja prowadzę wykład, tam akurat z szacowania, a studenci ważą cukierki, tak? To znaczy są, są, są w parach i jest worek stu cukierków różnej wielkości, każdy ma, każda para ma wylosować pięć, zważyć, zapisać sobie, ile te pięć ważyło, włożyć z powrotem do worka i na tej podstawie oszacować, ile waży cały worek, tak? I później się okazuje, że wszyscy przeszacowują, bo częściej wyciągamy większe cukierki, tak? Przy okazji ktoś tam zje jednego cukierka, także też jestem zaskoczony, jaki jest wynik, nie? Także później kości przynoszę takie, y, też tam gdzieś mam, y, kości kupiłem na, na AliExpress, tak jest, jak, jak jest dziesięć cyfr, to też są fajniejsze, bo można różne rzeczy z nimi zrobić. Na przykład losujemy, kto będzie oszustem, kto policjantem, to każdy sobie rzuci kością, albo później symulujemy wykrywacz, wykrywacz kłamstw, a później studenci jeszcze sprawdzają, czy te kości są uczciwe, tak? Czyli tam testem chi kwadrat, czy to działa, no i tam rzucają, rzucają i sprawdzają i, i zawsze komuś wyjdzie, że, że ich kość jest nieuczciwa, tak? I oczywiście to pewnie to jest ta wartość alfa, czyli błąd pierwszego rodzaju. No ale ja odkładam te kości na bok i każę sprawdzać następnej grupie, no i wtedy się okazuje, że te kości też pewnie są uczciwe.
Dobra, to takie zadanie szybkie też dla was. To jest tak, że ja wychodzę, a studenci mają, i to są powiedzmy przepisane z tablicy yy, przykłady, zasymulować rzuty, rzuty monetą. Zero, powiedzmy orzeł, jeden reszka. Jedni mają zasymulować, a drudzy mają wymyślić. I tu na jednym jest studenci wymyślili, a na drugim, a na drugim yy, wylosowali, naprawdę rzucali monetą. I który jest, który jest prawdziwy?
Lewy.
Który? Prawy, lewy? Tak, tak. No więc ja już oczywiście przeczytałem tam akurat tę stronę w tej książce, to już wiem, że lewy, yy, dlatego że i tak zwykle wychodzi, tak? Jeszcze tam wychodzę z kilkorgiem studentów, którzy też zgadują. Yy, dlatego, że jak studenci wymyślają rzuty monetą, to nie wymyślą nigdy, że będzie sześć siedem jedynek pod rząd, sześć siedem zer pod rząd, a jak rzucają monetą, to jest całkiem duże prawdopodobieństwo, że tak będzie. No i na tej podstawie też robimy, robimy jakieś wnioskowanie. To yy, wnioski, czy feedback, nie? Yy, więc yy, tu mamy przykłady yy, w interesujący sposób, także studenci docenili, tak? To tak się zastanawiałem, ja, ja tutaj się trochę produkuję, wygłupiam, z tą piłką przychodzę i tak dalej, yy, ale studenci docenili. Yy, w ogóle wykład był w poniedziałek o ósmej rano. Ja teraz jak, teraz jak to, jak to ktoś... I, i była całkiem duża frekwencja, nie? I, i tam nie do końca wiedziałem, jak to jest, dlaczego, dla, dla, jakby nie skojarzyłem tego, nie? Bo ja się cieszyłem na ten wykład, bo sobie co, co, co tydzień coś tam wymyśliłem nowego i przeczytałem, e, tak? Ale studenci, jak się okazuje, też się cieszyli, to się dowiedziałem tego później, tak? I też przychodzili, tak? E, pędzili tam z tej kolejki, żeby, żeby, żeby tutaj zdążyć do gmachu głównego obok, tak? Także, e, ta, także, ta, ta, także feedback był pozytywny, e, z czego się cieszę. Wnioski. Tutaj mam napisane, że tu są moje takeawaye. W banku pracowałem, nie mówiło się wnioski, tylko takeawaye, czyli to, co wyniosłem z tego, z tego projektu, że potrzeba niewiele, w sensie tam parę minut na jednym wykładzie i, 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 i już można uatrakcyjnić, a z drugiej strony troszeczkę się jednak narobiłem, jak podsumowałem cały, cały semestr. I, i teraz, no super, że jesteśmy w końcu nie przed komputerem, tylko, tylko tak sobie razem uprawiamy interakcję ze studentami, bo to jest jednak, jednak, jednak ważne, tak? Więc jak mogę jeszcze zaangażować emocje, zmysły i tak dalej, tak po harcersku trochę, nie jestem harcerzem, ale wszystkie moje dzieci są, wszyscy moje rodzeństwo, także to ważne. Nie? Później warto stanąć na ramionach poprzedników. Jeżeli ktoś już coś wymyślił, no to warto skorzystać, nie? Na, na LinkedInie opublikowałem więcej zdjęć z, tej, z, tej, z tego Bałtyckiego Festiwalu Nauki. No i tam zawsze dziękuję Przemkowi Bieckowi, który tam wymyślił te zajęcia. Jeszcze dużo dzieci tych zajęć nie, ma, nie, nie miało, a to są bardzo fajne zajęcia, które wdrażają dzieci w statystykę dalej. Nie warto czekać, czy w ogóle w naukę, niekoniecznie w statystykę. Następny punkt, nie warto czekać z wdrożeniem, to znaczy ja jeszcze, tak jak mówiłem, może jednej, jedną trzecią przeczytałem tej książki, tak? Ale od razu wdrażam, nie? Co znajdę. I o, widzę, że mam jeszcze chwilę, to jeszcze powiem, aha, ucząc innych, sam, sam się uczysz, no to to jest oczywiste, ale to też dotyczy studentów, nie? Bo tam nie powiedziałem im, że na wykresie jest skala logarytmiczna, ale szybko się zorientowali, musieli przepisać na, e, przepisa-, prze-, przerysować na tablicę, to chcąc nie chcąc, e, też, też uczy-, nauczyli się e, i zapamiętali. E, tutaj inne przedmioty, nie? Być może na innych przedmiotach są, są, są inne problemy, natomiast przy okazji oglądania różnych filmów, na przykład znalazłem super prezentację z, z Yale, super też taką aktywność na wykład z popytu i podaży. Więc jak ktoś ma makro, mikroekonomię czy, czy, czy ekonomię, to warto, warto sobie obejrzeć. Później można do mnie napisać, gdzie to dokładnie jest, to, to, to powiem. Tak? Także w innych, w innych przedmiotach też jest. I mam chwilę, mam chwilę, to powiem jeszcze o tej książce, bo to jest tak, ta książka jest dla mnie dobrym przykładem, jak dzielić się swoimi doświadczeniami dydaktycznymi, inspiracjami, tak? Co tam napisałem? Napisałem, że no są wszystkie aktywności opisane, ale z tłem, tak? Z tym, jakie, jakie problemy mogą się pojawić. A tego zrobię za dużo, tego za mało, studenci zadadzą takie pytania, co wyszło, co nie wyszło. Jest opis z tłem. Ale to nie wszystko. Jest ranking aktywności. Ja w pierwszym rozdziale od, od razu było napisane, że można sobie przeczytać całą książkę, ale najlepsze naszym zdaniem jest to, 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 to i to. Więc to też było bardzo, bardzo fajne, więc poszedłem od razu do, do tych aktywności, które, które autorzy, pan German i pani Nolan, przedstawili jako, jako najbardziej inspirujące i najlepsze według, według nich. Później są schematy, sylabusy różnych kursów, które prowadzili i gdzie wdrażali jaką aktywność. Też bardzo pomaga. Przykłady efektów pracy studentów. Też to nie dotyczy wszystkich aktywności, ale do, do niektórych można pokazać. No i wreszcie przemyślenia i wskazówki dydaktyczne. I na koniec, bo też studenci w trakcie semestru robili memy, więc nie wiedziałem, że do tego slajdu dojdę, ale to jest ostatni slajd. Na tym slajdzie są, są memy statystyczne, które, które w, wkleiłem, zrobione przez studentów. Też za to parę punktów było. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy pięknie. No na takie zajęcia ze statystyki to bym nawet na ósmą rano poszedł. Proszę się nie uciekać. Gratuluję nowe relacje. I zapraszamy pana Zbigniewa Ruszczyka.